Cześć wszystkim.
Cześć.
Witamy Was na naszym kanale.
Dzisiaj będzie o zastoju czytelniczym.
Tak.
Nie żebyśmy go akurat miały, przynajmniej ja.
No ja miałam ostatnio, całkiem niedawno. No ale w ogóle co to może jest? Zacznijmy od tego, co to jest zastój czytelniczy, jak my go rozumiemy. No zastój czytelniczy, no wiadomo, nie?
No mów pierwsza.
No nie chce mi się czytać.
Tak.
I nieważne co.
Tak.
Po prostu nie chce mi się czytać i... No i z jednej strony bym chciała coś poczytać, ale mi się nie chce.
Oprócz przeglądania portali internetowych. <laughs>
Bo bym chciała poczytać, bo ja lubię czytać te książki, no.
No.
Lubię poznawać nowe historie, ale jak sobie pomyślę, że ja mam otworzyć tą książkę i tego e-booka włączyć, to mi się odechciewa, no.
Włączyć tego e-booka, wyobrażacie sobie?
No ja nie wiem, no ale to, bo to jest dziwny stan, no bo to jest coś, co lubisz teoretycznie robić, nie?
Tak, ale no.
Ale jakoś nie chce ci się.
No to ja mam jakoś inaczej, bo u mnie zastój czytelniczy jest w momencie, kiedy nie mam co czytać, albo nie mam pomysłu na to, co przeczytać, albo właśnie trafię na słabą książkę, chcę tak, a nie mam w zanadrzu nic, co no, by ją zastąpiło.
Nie masz pomysłu. Mhm. Albo jakąś słabą książkę jeszcze trafisz. No. I tak chcesz ją przemęczyć. No.
I wtedy następuje u mnie tak zwany zastój czytelniczy, więc jak widzicie, powody też mogą być w ogóle różne.
Mhm. No tak, to też tak jest, no. Różne. Mhm, mhm. No i dobra, no jak sobie z tym radzisz właśnie?
No oprócz tego, że na przykład nie ma czasu, prawda, żeby...
No tak, no ale to nawet nie jest zastój czytelniczy, tylko to jest no, życie.
No ale tak, to no, życie, sytuacja życiowa.
<laughs> Samo życie. Tak.
Jak ja sobie z tym radzę? No trafia.
No.
Ja w bardzo prosty sposób. W końcu trafiam na tą książkę, którą chcę przeczytać, albo pożyczam kolejną pozycję z biblioteki, która właśnie pyknie, tak?
Aha, czyli masz ochotę teoretycznie czytać, tylko nie na przykład to, co w danym momencie czytasz. Ale ogólnie byś coś przeczytała.
Ogólnie bym coś przeczytała. Nie, to tak jest w większości przypadków.
Że tak w większości masz.
Natomiast nie, no faktycznie tak, znaczy, no nie, no poczekaj, nie zdarza się to, jeżeli jestem w cyklu czytania, no, że się trafiają fajne książki, czytam, to faktycznie czytam jedną za drugą i w ogóle nie ma w ogóle mowy o zastoju czytelniczym, bo jestem jakby nakręcona taką książkami.
I jeżeli tak masz... Mhm, mhm. No, no, no. Mhm. Mhm, mhm. Książkami fajnymi. I chcesz czytać więcej, no.
Nie wiem, czy trudno powiedzieć o dobrej literaturze, tak, bo się czyta różne po prostu pozycje, ale no nie, no to jest zazwyczaj właśnie spowodowane takim słabą książką, która mi nie poszła i nie mam, tak jak mówiłam, nie mam nic w zanadrzu i stąd wynika.
No różne, no. Słabą książką jakąś, która ci nie poszła. Mhm.
Ale i potem czasami też mi się trudno właśnie przełamać, no nie, że nawet jak już mam jakąś tam książkę, na którą no w sumie mam teoretycznie ochotę, to tak też nie chce mi się jej wtedy czytać.
No ja różnie. Mhm. Mhm, no właśnie. No i, no ale co, i zmuszasz się wtedy do tego?
Ale recepta? No trudno powiedzieć. Nie wiem, chyba po prostu przychodzi moment, że mi się zachciewa, no bo albo mi się nudzi wyjątkowo, nie mam co ze sobą zrobić, no to co, będę leżała i w sufit patrzyła, albo nie wiem, wykonywała roboty domowe, no nie, no to już wolę poczytać, no.
Że ci się zachciewa w końcu. Mhm, mhm. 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 <laughs> Posprzątać, pogotowie nie.
<laughs>
No u mnie jest tak, że faktycznie jeżeli jest książka, która mi nie idzie i przez nią nie chce mi się czytać, i jeżeli to jest taka książka, którą mimo wszystko chcę przeczytać, no to zazwyczaj ją przeplatam z innymi książkami.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
A jeżeli to jest książka, którą, no dobra, nie pykło, ale nie chcę jej nawet czytać, no to ją zostawiam.
Mhm.
No ale to jest taki przypadek, że po prostu książka spowodowała ten zastój czytelniczy.
No tak.
Ale jak jest taki nie wiadomo z czym spowodowany, bo tak też tak, miewam, że po prostu nagle nie wiedzieć czemu, po prostu nieważne po co, nie chce mi się sięgać po książkę, to zazwyczaj wystarczy, że poświęcę jeden weekend na napieprzanie jakiegoś serialu, że po prostu cały weekend spędzam na oglądanie serialu jakiegoś jednego i przychodzi poniedziałek, ja już jestem zmęczona, oczy mnie bolą już od wpatrywania się w laptopa.
Że po prostu ci się nie chce czytać. Mhm. No tak, to lepiej popatrzeć w e-booka.
Tak, już po prostu migają mi te wszystkie sceny już przed oczami i po prostu wtedy już takie faktycznie, że już dobra, przeczytałabym coś.
<laughs> Oczy nie bolą.
Więc to też jest jedna z takich metod.
Ale w sumie chyba każdy sobie inaczej radzi, bo wiem, że moja mama, Gabrysi babcia, też jej się zdarzają zastoje czytelnicze, gdzie ona też w ogóle no, nie ma ochoty nic czytać.
No oczywiście, że tak. Mhm. Czytać po prostu. No, tak, no.
Nic, kompletnie zero, nul. U niej to trwa, potrafi to trwać 2-3 miesiące, że woli rozwiązywać w tym momencie sudoku.
No to długo. A, czyli ona wtedy sudoku rozwiązuje, krzyżówki.
No tak,
No tak, każdy ma.
ale broń Boże nie czyta. No. Też sobie wzrok męczy, tylko inaczej.
No tak. Tak.
No. <laughs>
No, więc ja zazwyczaj mam tak, że weekendowo przemęczę jakiś serial i potem już jest git. No, innym taką moim sposobem na zastój czytelniczy to jest sięgam po jakąś totalnie lekką książkę, zazwyczaj młodzieżówkę albo jakiś romans young adult, new adult, taką typowo lekką i krótką.
Mhm. No ale generalnie, czyli generalnie zmuszasz się do czytania.
Tak, ale to one są tak na tyle krótkie i lekko się je czyta, że jak już zaczniesz je czytać, to już czytasz, wiesz, o co chodzi.
Mhm, mhm, mhm.
No, takie poczytajki.
Ale no to masz generalnie remedium, no bo ja w sumie nie mam, no.
I muszę się zmusić, żeby jednak sięgnąć po nią, ale jak już zacznę czytać, to tak, ale jeżeli to byłaby inna książka, to bym pewnie odłożyła.
No właśnie o tym mówię, że musisz się zmusić.
A to, że jest taka poczytajka, lekka, przyjemna, szybko na jeden wieczór, no to ją przelatuję. No i właśnie też krótka książka też pomaga.
No właśnie. Mhm, mhm, mhm,
No bo jak mam pomyśleć sobie, że mam sięgnąć po jakieś grube bydle, tak, to o Jezu, no nie, no albo po jakiś cykl, który też trwa ileś tomów, no to nie, no nie chce mi się coś tam, nie?
mhm. To miszcze, tak?
A tak to sobie biorę jakąś krótką książeczkę, tam 150 stron, 200,
Mhm, mhm. Opowiadanko.
opowiadanko, no i to też jest jakaś taka metoda, nie?
Nie, to u mnie właśnie metodą jest raczej brak metody.
No, więc, no ale myślę, że każdy inaczej sobie z tym radzi. Na spontanie na pewno ten zastój czytelniczy sobie z nim radzimy, na zasadzie w co akurat jak wyjdzie.
Mhm. No tak, tak. Znaczy ja mówię, ja z nim naprawdę nie walczę. Mam to mam. Nie ma, nie.
No tak, no nikt nie czyta na zawody, to ma być przyjemność, a nie jakiś tam obowiązek.
No, no.
I no i jak nie chce ci się czytać, to ci się nie chce czytać, no pewnie, no jakby.
Zwyczajnie, no.
Ale ja też czasem tak mam, że jak mam ten zastój czytelniczy, to nie wiem, co mam właśnie ze sobą zrobić. Że zazwyczaj siadam i czytam po pracy, czy coś wracam, zrobię obiad, coś.
Obiad byś mężowi ugotowała na tydzień.
A, no to jak już po tym obiedzie, jak już zrobię ten obiad, no to zazwyczaj sięgam po książkę.
To na drugi dzień zrób i na trzeci dzień, pranie, tak, tak, tak.
A, pranie, koszulę mu wyprasować, tak.
Nie, to tak prześmiewczo oczywiście tutaj se gadamy.
Nie, nie. <laughs> No tak, wiadomo.
W życiu nigdy też mają dwie rączki małe do gotowania i prasowania doskonałe, <laughs> tak.
<laughs> Tak jest, no. My to zadziory dwie, to się tak nie dajemy. No, ale więc właśnie w takich momentach faktycznie nie wiem, co mamy zrobić z tym wolnym czasem, jakby. I to jest wtedy problematyczne, bo ja się tak snuję i tak, no, co ja mam ze sobą zrobić?
Przyjdź do mamusi, możesz mi chałupę wtedy posprzątać.
No tak, na pewno. Dajcie znać, jak wy sobie radzicie z zastojem czytelniczym, czy w ogóle coś z nim robicie, czy często was nawiedza, czy nie. No i
I czy tak, i w ogóle, czy w ogóle coś z nim robicie, bo może po prostu nie macie ochoty, nie czytacie, jest to jest, tak jak, no, dokładnie.
tak, jest to jest. No tak jak mama i no.
No powiedzcie nam, bo jest młoda i głupia, no.
Ja staram się trochę walczyć. <laughs> No.
<laughs> No opowiedzcie w każdym razie, bo w sumie to jesteśmy ciekawe, jak tam u was, bo widzicie, tutaj Gabryśka, ja i jeszcze tutaj wystąpiła babcia mimochodem i każda w ogóle inaczej się to odbywa, inaczej każdy z tym walczy albo właśnie nie walczy, więc no powiedzcie nam.
Idealistka. Tak jest. Dwa różne. Tak. Każdy inny sposób. No. Tak jest.
No dobra, to co?
Tak, to wszystko na dziś. Dzięki wielkie i widzimy się na następnym filmie. Cześć!
Cześć.